Po dzisiejszym werdykcie publiczność zamarła. Było naprawdę tak cicho jak w zamkniętym kościele i jestem ciekawa, jakie emocje są w pani po tym werdykcie, kiedy Agnieszka i Marcin odpadli.
Wiesz co, ja też zamarłam. Ta cisza była no, dużo mówiąca moim zdaniem. Ja byłam tak zaskoczona. No przyznaję, że myślałam, że Basia dzisiaj pożegna się z programem. Nie dlatego, że jej życzyłam, no ale tańczyła najsłabiej. Ale wiesz co, miałam taką jakąś jedną sekundę. Może Marcin? Nie wierzę. No i okazuje się, że wymieniono Marcina. Jest mi bardzo smutno, ponieważ uważam, że Marcin z Agnieszką tańczyli tak, że mogliby się znaleźć nawet gdzieś tam bardzo wysoko. Więc no jestem zaskoczona po prostu, wiesz.
A co sądzi pani o słowach Agnieszki? Wspomniała o takich prywatnych sprawach, że jednak ta relacja ich dużo przeszła. Był lincz, był hejt. Czy to panią poruszyło?
Bardzo, bo wiesz, każdy, ja nie czytam, <laughs> jaki jest hejt o innych, więc byłam zaszokowana, że doświadczyli jakiegoś takiego dużego hejtu, a widziałam, że ze wzruszenia Agnieszki i z takiego drżącego głosu wynikało wręcz, że to rzeczywiście się wydarzyło, to w takim razie naprawdę jesteśmy po prostu okropnymi ludźmi moim zdaniem.
Ona chowała twarz w Marcina.
No jak można, wiesz, hejtować ludzi, którzy zakochali się w sobie, którzy się kochają, którzy są ze sobą, którzy nikogo nie krzywdzą, którzy niczego nic złego nie zrobili. No ja bym raczej wolała, żebyśmy się dzielili tą miłością. Wiesz, ja jestem też w drugim związku, w drugim małżeństwie, już 20 lat z moim ukochanym Wojtkiem, którego kocham, ubóstwiam i wiesz, no tak czasami się zdarza moim zdaniem. No, po prostu przerażające to było. To w ogóle był taki przerażający moment. I że odpadali, i że potem Agnieszka to, co powiedziała, to ja w ogóle, wiesz, oczy robiłam. Bardzo jest to przykre i nie dziwię się w takim razie, że im było bardzo przykro, bo to było bardzo widoczne.
Wczoraj odbył się ślub Kasi Cichopek i Maćka Kurzajewskiego. Są to byli uczestnicy Tańca z Gwiazdami. Czego pani im życzy na tej nowej drodze życia?
Ojejku, miłości, takiego wzajemnego szacunku, ale też życzę wam, żebyście się tak najnormalniej w świecie lubili, bo to jest też bardzo ważne, żebyście lubili ze sobą spędzać czas, żeby pewne rzeczy was łączyły, czyli jakieś wspólne zainteresowania, ale też żeby każdy z was miał jakąś tam swoją działeczkę, którą też niech pielęgnuje, bo tak jest potrzebne w związku. Wspólne rzeczy, czasami oddzielne. Po prostu żyjcie pięknie i żyjcie szczęśliwie.
Czy według pani oni do siebie pasują? To jest taka para idealna jak z okładki?
Wiesz, ja nie używam chyba takich słów idealne jak z okładki, bo te idealne pary jak z okładki czasami się rozpadały. Myślę, że jeżeli są ze sobą, to znaczy, że pasują.
Chcę z panią skonfrontować pewne doniesienia. Podobno w najbliższej edycji mamy zobaczyć Zenka Martyniuka, króla disco polo. Co pani sądzi o takim uczestniku potencjalnym?
Super. Ja się bardzo cieszę, chociaż już staram się nie zapraszać, bo wiadomo, że jestem znana z takich surowszych ocen, więc nie będę osobiście zapraszała, ale uważam, że świetnie. Fajny facet, mężczyzna, dobry chyba człowiek, tak jak wiesz, nie znam go w ogóle, więc tak, bije od niego takie ciepło i dobro, więc uważam, że super, niech tańczy, zapraszamy.
Takie ciepło bije.
<laughs>